Przede wszystkim podsumuję to tak, że to cała drużyna wygrała ten mecz, bo, bo my nie zwątpiliśmy, my nie mieliśmy ani chwili zwątpienia w ogóle w pracy, którą wykonujemy, a przy serii chyba ośmiu porażek z rzędu nie jest to łatwe. I, i patrząc z perspektywy tabeli, no można by było gdzieś tam zwiesić tą głowę i, i powiedzieć, że to taki jest sport i, i zaakceptować to. My, my tego nie akceptujemy. E, na pewno będziemy dążyć do tego, żeby wygrywać. E, a dzisiejsze zwycięstwo po prostu pokazuje to, że, że ta drużyna ma potencjał duży. Zresztą początek sezonu też to pokazał. E, I tutaj wywołany jakby do tablicy nasz atakujący Janek. E, po prostu no on początek sezonu miał świetny. Grał na bardzo wysokich procentach i on też nam dawał bardzo dużo tlenu e, i dużą skuteczność, więc, e, więc w tych spotkaniach, gdzie on dostawał te M V P, ja bym tego nie zmienił, bo ja bym chciał, żeby on do końca dostawał M V P, tylko byśmy wygrywali. Niestety przytrafiły nam się gdzieś tam kontuzje. E, I, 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 i Janek też fizycznie widać było, że no, zjeżdżał delikatnie w dół, bo to nie jest koń, który będzie ciągnął nie wiadomo na jakich obrotach. Przede wszystkim chciałbym e, podziękować tak licznie zgromadzonym kibicom na hali, bo wy w nas nie zwątpiliście, my w siebie też nie zwątpiliśmy, a ilość ludzi, która dzisiaj przyszła na mecz, naprawdę to tylko wielkie dzięki dla was.
Dokładnie, zgadzam się. Na pewno to nie był łatwy mecz, ponieważ mieliśmy długą serię przegranych meczy. Też nam niestety nie szło. Ostatnie dwa mecze zagraliśmy już lepiej. Było widać, że powoli zaczynamy wracać do tego, co graliśmy na początku sezonu. Wiedzieliśmy, że Sulęcin nam tego nie odda, ale że robi dużo błędów przy swoich akcjach, na swoich kontrach, więc też dawaliśmy im szansę pogrania. Staraliśmy się nie psuć zagrywek, przebijać te piłki, jak jeżeli mieliśmy jakieś trudne. I co się udało nam i na szczęście wygrywamy za te trzy punkty, bo jest to dla nas bardzo ważne. Mam nadzieję, że dzięki temu meczu złapiemy lepszy i większy wiatr w żagle, co pozwoli nam na wygrywanie kolejnych meczy. A niestety tabela w tym sezonie jest bardzo i to bardzo napięta. Tak naprawdę to ciężko, ciężko powiedzieć, kto spadnie, kto będzie grał w playoffach, bo tak naprawdę tam jest różnica punktów, dwóch punktów i myślę, że do końca fazy zasadniczej to, to będzie się musiało wyjaśnić dopiero, tak naprawdę, wyjaśni się na końcu.
No tak jak pan powiedział, no na pewno nie jesteśmy po raz kolejny zadowoleni z tego, co się wydarzyło tutaj na tej hali. Przyjechaliśmy tu trochę z innymi oczekiwaniami.
Eee, no co mogę powiedzieć? No tak jak, e, tak jak to można zauważyć, e, faktycznie no my nie, mo nie możemy na razie znaleźć swojego ja. Jest już e, <laughs> druga połowa sezonu, my dalej się kotłujemy w swoich brudach. E, w takim momencie, e, w miejscu, w którym my jesteśmy, nie uważam, że, nie uważam, że jest to potrzeba znalezienia stalowej szóstki, która, e, na którą będziemy liczyć, że w każdym meczu będzie zdobywała jakieś punkty. W tej sytuacji my potrzebujemy całej drużyny, która po prostu w każdym dniu ktoś wniesie coś, aby podnieść nasz zespół. Problem jest taki, że my tej drużyny po prostu nie możemy ułożyć i może nawet między sobą to nie działa tak, jak powinno działać. Mało czasu zostało, póki nie zdamy sobie z tego sprawy wszyscy, to nie zadziała.